17 czerwca w Nowym Borze w Czechach miały miejsce targi szklarskie. Nie zabrakło tutaj również muzealników z Jeleniej Góry.
MuzeumKarkonoskie w Jeleniej Górze i Muzeum Szkła w Nowym Borze realizują wspólny projekt Ożywienie tradycji szklarskich dla rozwoju ruchu turystycznego. I ten przyjazd dzisiaj tutaj jest w ramach właśnie tego projektu. Przyjechaliśmy na targi szklarskie do Nowego Boru, ośrodka, który słynie ze szkła, który ma ogromną tradycję szklarską i który w dalszym ciągu jest prężnym ośrodkiem szklarskim.
Tango Szkło to wystawa, która zainaugurowała targi szklarskie w Nowym Borze. Zaprezentowane zostały wyroby kolorowe. Dominował przede wszystkim kolor żółty i pomarańczowy.
Výstava se zabývá fenoménem
Chciano pokazać kontrast barw, wszystkich podstawowych barw. To są szkła barwione kadmem, ale też pokazać różnorodność wzornictwa.
sulfidem kademnatým.
Nás tedy
Cieszę się na te targi, przyjeżdżają z okolic, a przy okazji pan prezydent chciałby podziękować za wasz przyjazd ludzi z Jeleniej Góry.
Ja bardzo się cieszę, że mieliśmy w ogóle taką okazję. Jestem pracownikiem działu szkła artystycznego, więc dla mnie każda możliwość obejrzenia dobrej wystawy, a tutaj mieliśmy do czynienia z dwoma fajnymi wystawami. Tutaj stała wystawa szkła w Muzeum Szkła w Nowym Borze, ale też wystawa, na której byliśmy przed chwilą, Tango Szkło, które zebrało w jednym miejscu fantastyczne przykłady art dekowskich, pięknych szkieł. Także dla mnie fajne doświadczenie jako muzealnika, ale też czysto towarzyskie z naszymi partnerami czeskimi.
Na szczególną uwagę zasługuje również Muzeum Szkła w Nowym Borze.
Założone zostało w 1893 roku. Zbieramy tutaj nie tylko historyczne szkła, ale i współczesne. Punkt ciężkości to są czeskie albo bohemskie szkła. Różnorodne wazony, puchary użytkowe, szkło, patery, bole i rozmaitość technik wytwórczych. I barwione w masie, i rytowane, szlifowane, powłokowe, wielowarstwowe. No, co kto chce, może zobaczyć.
No, dla mnie to się w ogóle bardzo podoba. Dużo naprawiam takich starych szkieł. Jestem cały czas w temacie starego szkła. No, jestem szkłem bardzo zauroczona możliwościami, technikami.
Kolejnym punktem, który zrobił duże wrażenie, było Ajeto, miejsce, w którym prezentowana jest kolekcja szkła współczesnego.
Které patří.
Jesteśmy w Art Muzeum Ajeto. Jest to prywatne muzeum. Właścicielem muzea jest pan Nowotny, który właściwie jeszcze ma hutę w Lindawie.
Oprócz tego znajduje się tam również pracownia szklarska, gdzie mieliśmy okazję uczestniczyć w wyrobie jednego eksponatu szklanego.
To jest hobby dla niego. No, on tą pracę strasznie kocha, lubi, także dla niego to jest hobby.
Targi szklarskie w Nowym Borze powoli dobiegają końca, ale to nie wszystko, bo już na początku lipca w Jeleniej Górze Art and Glass Festival.
Art and Glass zbliża się wielkimi krokami. Zapraszam od 1 do 3 lipca na Plac Ratuszowy w Jeleniej Górze. Będzie bardzo wiele stoisk rzemieślniczo-artystycznych, gdzie będzie można zobaczyć fantastyczne wyroby szklane, tworzone bardzo różnymi technikami, a także zobaczyć na żywo, jak pewne rzeczy się wykonuje, ponieważ nasi rzemieślnicy, nasi zaprzyjaźnieni artyści będą pokazywać na żywo różne techniki. Witrażownictwo, formowanie małych, drobnych przedmiotów nad palnikiem, będzie pokaz wydmuchiwania szkła przy piecu przenośnym i oprócz tego towarzyszące imprezy. Będzie bardzo, bardzo ciekawie na pewno.
Będzie około 30 stoisk właśnie z wyrobami ze szkła. Będą to warsztaty. Będziemy prezentować, jak wydmuchuje się szkło, jak powstają przedmioty szklane, jak tworzy się biżuterię szklaną, jak wygląda fusing szklarski, jak wygląda rzeźbienie w szkle, jak powstają witraże. To jeżeli chodzi o szkło, ale będą także prezentować się artyści, malarze, rzeźbiarze, graficy, czy także będą prezentowane inne techniki, które tworzą artyści. MuzeumKarkonoskie w Jeleniej Górze jak zwykle koordynować będzie właśnie te działania dotyczące szkła. Będziemy także, podobnie jak w ubiegłym roku, prowadzili warsztaty powstawania, tworzenia szklanej biżuterii, malowania obrazków na szkle i wiele, wiele innych działań. Myślę, że na początek wakacji to sympatyczna impreza. Pan starosta Nowego Boru, pani wicestarościna, pracownicy muzeum obiecali, że także właśnie Jelenią Górę odwiedzą, więc mam nadzieję, że będzie to impreza, którą będziemy mogli się pochwalić.